Cześć, nazywam się Sylwia Laskowska-Bobula. Osoby, które mnie znają i te, które zdążyły mnie poznać poprzez moją pracę w Sejmiku Województwa Pomorskiego, wiedzą, jak ważna dla mnie jest otwartość, dialog i współpraca. Te wartości są dla mnie niezmienne. Przez 5 lat zaangażowania na rzecz pracy w Sejmiku Województwa Pomorskiego mogłam wykorzystać swoje 20-letnie doświadczenie w samorządzie. Nauczyłam się wiary w ludzi i efekty wspólnego działania. Nie zawsze było łatwo, ale dzięki temu wiem, że jestem skuteczna i z najtrudniejszych sytuacji zawsze można znaleźć wyjście i dobre rozwiązanie. Zgodnie z doświadczeniami pokoleń należy łączyć, a nie dzielić, a na pewno nie przeszkadzać w rozwoju tym, którzy robią to dobrze, może nawet bardzo dobrze, i wykorzystać te doświadczenia. Pomorze, Kaszuby to mój dom. Jak dobra gospodyni robię wszystko, by nasze miejsce dobrze prosperowało, a naszym mieszkańcom żyło się jeszcze lepiej. Mam satysfakcję z wielu inicjatyw, które udało się wspólnie zrealizować. I tych dużych, i tych całkiem małych. Wszystkie są ważne, bo dotyczą rozwoju naszego pięknego regionu. Wiem, że w swoich działaniach jestem niezwykle skuteczna i angażuję się całym sercem.